Dziś jest środa, trzydziestego pierwszego października. Zofia Miller, rozpoczynamy dziennik, a w nim już za chwilę. Coraz krótszy czas przejazdu z Jeleniej Góry do Wrocławia, poprawa infrastruktury dworcowej oraz kolejowej to główne tematy podejmowane podczas spotkania wiceministra transportu Andrzeja Massela z dolnośląskimi samorządcami, które odbyło się w jeleniogórskim Ratuszu. Z niemal stuprocentową bonifikatą miasto sprzeda lokal, w którym działa Jeleniogórski Zbór Kościoła Zielonoświątkowego. Wysokość upustu wywołała żywą dyskusję podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej. We wtorek rozmowy w jeleniogórskim Ratuszu toczyły się szerokim torem. Na zaproszenie wicemarszałka Łużniaka pociągiem do naszego miasta przyjechał wiceminister transportu Andrzej Massel.
Uwaga podróżni, nadjeżdżają dobre wiadomości. Można, pozostając w kolejowym klimacie, powiedzieć po wczorajszym spotkaniu wiceministra Massela z dolnośląskimi samorządowcami. Tematem były oczywiście prace modernizacyjne prowadzone na liniach kolejowych w naszym województwie.
Dla nas, dla samorządu województwa dolnośląskiego jest to istotne spotkanie z wielu powodów, bo my tutaj z panem ministrem staramy się cały czas mieć kontakt i, i rozmawiać od, odnośnie tych wszystkich wspólnych inwestycji, które prowadzimy na Dolnym Śląsku. Ale dzisiaj jest to istotne, że to, że spotykamy się tu przede wszystkim z samorządowcami i chcemy przekazać mieszkańcom Kotliny Jeleniogórskiej, że te wszystkie prace, które są prowadzone na kluczowej linii dla Jeleniej Góry, dla mieszkańców Jeleniej Góry, będą przynosiły efekt.
To, co z pewnością najbardziej cieszy podróżnych, to dalsze skracanie czasu przejazdu na trasie Jelenia Góra-Wrocław, którą już w dwa tysiące trzynastym roku pojedziemy poniżej dwóch godzin, co będzie stanowiło konkurencję dla transportu kołowego. Krótko mówiąc, będzie szybciej i taniej.
Stan się systematycznie poprawia. W roku dwa tysiące dwunastym kwoty tylko z tytułu finansowania robót modernizacyjnych wynoszą rzędu dziewięćdziesięciu pięciu milionów złotych. Do tego dochodzą środki utrzymaniowe przeznaczone na poprawę stanu odcinków, na przykład od Boguszowa Gorce Zachód do Marciszowa. Dzięki tym robotom utrzymaniowym udało się Poprawić stan toru na tyle, że możliwe było jego zwiększenie prędkości z trzydziestu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę.
Zapowiedziom Andrzeja Massela bacznie przysłuchiwali się włodarze lokalnych gmin, dla których kolej jest nie tylko ważnym środkiem transportu osobowego, ale także towarowego. W przeprowadzenie zmian wierzą także członkowie Komitetu Obrony Dolnośląskich Linii Kolejowych.
Z tego co wiem, pan minister jest osobą, która dotrzymuje słowa, więc będziemy trzymać go również za słowo. Te obietnice, które zostały złożone, mam nadzieję, że zostaną zrealizowane. Natomiast na pewno będziemy podejmować my jako komitet działania zmierzające do tego, aby wszystko to, co zostało powiedziane tutaj na tej konferencji dzisiaj, zostało wdrożone w życie.
Podczas spotkania poruszono także temat kolei podmiejskiej w Jeleniej Górze. Umowy z władzami marszałkowskimi, samorządem a spółkami kolejowymi mogą zostać podpisane jeszcze do końca bieżącego roku.
Podczas ostatniej sesji jeleniogórscy radni podjęli uchwałę, na mocy której lokal, w którym mieści się Kościół Zielonoświątkowy, stanie się jego własnością. Dyskusję wśród rajców wywołała wysokość bonifikaty, którą miasto mogło udzielić przy sprzedaży.
Do prezydenta Jeleniej Góry wpłynął wniosek o sprzedaż lokalu, w którym swoją działalność prowadzi Kościół Zielonoświątkowy. Miasto ma możliwość sprzedaży lokali dla celów organizacji społecznych z pięćdziesięcio lub dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową bonifikatą. Jej wysokość uzależniona jest od działalności podmiotu, który chce go kupić.
W tym wypadku Kościół Zielonoświątkowy nie wskazał jakby celu uzyskania tego typu dotacji, tylko otrzymaliśmy w projekcie uchwały informację, że jest to cel sakralny. Gdyby pastor wskazał nam, że chodzi o działalność pracy z osobami uzależnionymi, nie sądzę, żeby tego typu kontrowersje w ogóle powstały. Natomiast wydaje mi się, że w sytuacji miasta, kiedy miasto nie jest w stanie sprzedać nieruchomości, naprawdę na ważne cele brakuje nam pieniędzy, tego typu rozdawnictwo jest co najmniej kontrowersyjne.
Istotnie, aby miasto mogło sprzedać lokal z niemal stuprocentową bonifikatą, organizacja musi działać na rzecz lokalnej społeczności. W swoich zadaniach Kościół Zielonoświątkowy, obok działalności związanej z posługą religijną, pomaga także osobom, które znalazły się na marginesie życia społecznego, głównie osobom uzależnionym od alkoholu.
Po dyskusjach z klubem radnych, z radnymi doszliśmy do wniosku, że ta działalność, która tam jest też między innymi wykonywana, i działalność sakralna, i też działalność taka terapeutyczna, bo to też warto powiedzieć, zasługuje na to, żeby ta bonifikata została zwiększona, albowiem te środki, które były wydatkowane na zakup, będą mogły być przeznaczone dla osób najbardziej potrzebujących. To jest jedna rzecz. Druga, to pragnę przypomnieć, że akurat ten kościół też w dużym stopniu wyremontował, że tak można powiedzieć, część nieruchomości, która należy do miasta, a która jest położona w bliskim sąsiedztwie Kościoła Zielonoświątkowców. I to też są te nakłady, które, z których jakby miasto po części skorzystało.
Pastor zboru Adam Płachciak nie ukrywał zadowolenia z ostatecznej decyzji miejskich radnych. Pieniądze, które wydałby, gdyby zastosowano tryb pięćdziesięcioprocentowego upustu, wydane zostaną na remont lokalu.
Kościół by nie był w stanie unieść ciężaru jednocześnie wykupu, a także Dużych nakładów, które z pewnością będą przeznaczone na wyremontowanie, przede wszystkim na osuszenie murów, na wymianę wszystkich instalacji, wymianę okien, wymianę podłóg, jako że od praktycznie okresu wojennego te pomieszczenia nie były remontowane.
Jest taka możliwość, żeby miasto lokale, które tak naprawdę są przekazywane na tego typu działalność, czyli działalność religijną, działalność społeczną, były przekazywane z bonifikatą. O trudno oczekiwać od jakiejkolwiek działalności społecznej, że będzie ona miała sto tysięcy na lokal. Skoro te sto tysięcy ta organizacja, jeżeli ma, to lepiej, żeby wydała na swoją działalność, którą prowadzi, będzie to większy pożytek dla miasta.
Uchwale w takim kształcie sprzeciwiali się tylko radny Rafał Szymański oraz radny Józef Gajewski.
Waży ponad pięćset kilogramów, jest żeliwny i wysoki na kilka metrów. Mowa o krzyżu z wizerunkiem Chrystusa, który wczoraj przed południem stanął na nowym cmentarzu w Cieplicach.
Stalowo-żeliwny krzyż zastąpił złamany przez wichurę kilka lat temu drewniany. Figura Chrystusa została wyprodukowana w odlewni stali w Gliwicach, natomiast stalowy krzyż został wykonany w firmie Ładziński Zakłady Metalowe, której właściciel jest jednocześnie fundatorem przedsięwzięcia.
Ta rzeźba jest wielkości, Chrystus jest wielkości no, większy jak człowiek normalnie, bo dwa metry trzydzieści centymetrów tak ma. Krzyż ponad siedem metrów. To jest żeliwo, tak powiedział nasz mistrz artysta, na którego zdanie absolutnie się zgodziłem. I to ma też podwójny aspekt, ponieważ gdyby to był brąz, byłby ten Chrystus zagrożony w sensie takim, że cmentarz na odludziu, brąz jest łakomym kąskiem i, i, i nie daj Boże, by to zostało zniszczone.
Ciężar i wielkość rzeźby sprawiła, że do jej ustawienia niezbędne było użycie mobilnego dźwigu.
Rzeźba jest zrealizowana bardzo taką klasyczną techniką, czyli najpierw powstał model gliniany, później gips i później zostało to odlane z żeliwa w odlewni w Gliwicach. Słynna odlewnia, gdzie powstawały jedne z największych, największe polskie pomniki. Pomysł był oczywisty, to miała być figura Chrystusa i dość klasycznie potraktowana, no bo nie, nie lubię udziwniać takiego tematu.
Metal, z którego powstała rzeźba, daje wiele możliwości, podkreślał Zbigniew Frączkiewicz, i jest jednocześnie metaforą do cierpienia Jezusa na krzyżu. Żeliwo nie jest w żaden sposób obrabiane. W zamierzeniu artysty rzeźba ma być rdzawa, a z czasem nabrać całkowicie czarnego koloru.
Ten materiał jakby Pomaga, pomaga w, takich, w takiej symbolice, w takim temacie, dlatego że akurat żeliwo ma w sobie takie cechy pewnej dramaturgii, dlatego ja zabiegałem, żeby, żeby całość była w takim naturalnym kolorze, czyli rdzawym, no po to, żeby była pewna ekspresja, dramaturgia, żeby ten materiał pokazywał i opowiadał jakby o tej historii, o której opowiada rzeźba, no i o której jest cała sprawa krzyżowania Chrystusa.
Krzyż został postawiony tuż przy bramie głównej cmentarza. Stalowa konstrukcja została starannie zabezpieczona dodatkowymi mocowaniami, które mają zapewnić jej jeszcze większą odporność, na przykład na podmuchy silnego wiatru.
Podczas Krakowskiego Kongresu Małych i Średnich Przedsiębiorców zorganizowanego przez Ruch Palikota opracowano pakiet, który ma realnie wpłynąć na polską przedsiębiorczość.
Założenie własnej działalności gospodarczej trwa w Polsce ponad miesiąc, a słynne jedno okienko nadal pozostaje w sferze marzeń. Ułatwień dla przedsiębiorczości chce Ruch Palikota, który opracował pakiet ustaw mających ulżyć prowadzącym działalność, zwłaszcza w czasie kryzysu.
Podstawowe nasze plany to są zmiany ustawowe w płatnościach zusu, czyli składka Z U S o trzydzieści procent niżej, płacenie V A T u po otrzymaniu pieniędzy na fakturę, a nie tak jak jest do tej pory, że najpierw płacimy podatek V A T, a potem dostajemy fakturę. Zero zusu dla przedsiębiorców, to znaczy ci przedsiębiorcy, którzy uważają, to są ludzie, którzy zarabiają pieniądze i wiedzą, jak chcą inwestować swoje pieniądze na emerytury i czy Z U S jest im potrzebny, czy nie.
Więc po kolei. Pod hasłem przyjazne podatki kryje się szereg udogodnień, które mają na celu przede wszystkim zmniejszenie obciążenia finansowego małych i średnich przedsiębiorców. Jedną z propozycji jest obniżenie składek odprowadzanych do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
W okresie pierwszych trzech miesięcy przedsiębiorca, który zarejestruje firmę, może ją prowadzić na tak zwaną próbę i nie podlega żadnym opłatom za wyjątkiem V A T u. I to też po otrzymaniu faktury, o czym koleżanka wcześniej mówiła. To jest ważne. Po trzech miesiącach będą mogli bez żadnych, że tak powiem, skutków ubocznych odstąpić od działalności, bądź zarejestrować już i zgłosić do działalności pełnej, czyli do opodatkowania.
Zmorą polskich przedsiębiorców jest nadmierna biurokracja i często przewlekłe i skomplikowane procedury. Stąd pakiet ustaw Przyjazna Administracja, które mają uprościć postępowania i wyeliminować z porządku prawnego te przepisy, które realnie są martwe.
Jeżeli przedsiębiorca naliczy podatek czy inno, inne dokumenty przedstawi dla Urzędu Skarbowego wedle własnej interpretacji, pokaże tą interpretację, Urząd Skarbowy czy inny urząd, który jest władny w podejmowaniu decyzji, w okresie powiedzmy na przykład dziewięćdziesięciu dni nie ustosunkuje się negatywnie ani pozytywnie, jest to akcept milczący, czyli ma obowiązek przyjąć tą interpretację, jaką przedstawił przedsiębiorca.
Pakiet ruchu Palikota opiera się także na innowacyjności, a więc położeniu nacisku na finansowanie nowych technologii i szkolenie kadr dla innowacyjnych przedsięwzięć. Zmiany mają objąć głównie prawo zamówień publicznych.
Dzisiaj na wszystkich, do wszystkich przetargów, jeżeli przystępują przedsiębiorcy, to wygrywają ci, którzy proponują najniższą, najniższą cenę, tak? A tak naprawdę nikt nie zagląda, jakie technologie stosują, czy to są stare, sprzed, nie wiem, czterdziestu lat, które są pozornie tańsze, ale później okazuje się, że w trakcie eksploatacji po roku czy po dwóch są te technologie no niestety nieprzydatne, bo świat idzie do przodu.
Pierwsze projekty ustaw zostały już złożone do laski marszałkowskiej.
Przy pełnej sali w Miejskim Domu Kultury Muflon wystawiony został ekspresyjny spektakl Finality Living w wykonaniu grupy Gekidan Kaitaisha z Japonii.
Spektakl jest częścią projektu Posthuman Theater, który powstał w ubiegłym roku we współpracy z Teatrem Cinema podczas ich pobytu w Tokio w ramach polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Dzięki tej współpracy widowisko mogli zobaczyć także mieszkańcy naszego regionu.
Okazało się, że nasze drogi artystyczne są dosyć bliskie, mimo wielkich różnic kulturowych i wielkiej odległości, która nas dzieli. I przez lata pracowaliśmy nad tym, żeby doszło do współpracy. W końcu pojawiła się świetna okazja, bo w zeszłym roku ogłoszono program polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Teatr Cinema zgłosił się do tego konkursu i dostaliśmy dofinansowanie na zrobienie wspólnego przedstawienia i na występy w Tokio, bo w, <laughs> mimo że to prezydencja w Unii, to również obejmowała dwie stolice pozaeuropejskie, czyli Pekin i Tokio.
Przedstawienia japońskiego Gekidan Kataisha opierają się na prezentacji zjawisk za pomocą tańca, sztuk wizualnych i muzyki, co daje przekaz ponadkulturowy, zaangażowany społecznie. Drobne gesty ubierane są w mówiące obrazy.
Jest to jednak przedstawienie teatralne. Jeszcze chciałam powiedzieć, że w dzisiejszym przedstawieniu zobaczymy Monikę Strzelczyk, naszą aktorkę, jedyną z Teatru Cinema, która dzisiaj wystąpi. No, mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będziemy mogli Państwu pokazać całość.
Widzowie zobaczyli przedstawienie w sześciu odsłonach odmiennych historii. Punktem wyjścia w pracy teatru są ograniczenia w ciele i umyśle ludzkim, będące efektem ucisku polityki światowej.
W Japonii dosyć był żywo odebrany ten spektakl, ponieważ jak cała twórczość teatru Kaitaisha, również i ten spektakl odnosił się mocno do spraw
そうですね。あの、それ は日本で、あの、さんいちいちという、あの、まあ、い わゆる震 災と いうか、津 波の被害とか、まあ、原発事故とかあった後 にですね、まあ、あの、いろいろ、あの、それ以降の、その演劇人が何を 表現したらいいのかというよ う なこ とに ついて、まあ あのえー、好意的な批評をもらってます。
społecznych, również politycznych. Tutaj Widzowie japońscy widzieli od, od, odniesienia do tego, co się wydarzyło trzeciego marca jedenastego roku, czyli do, do katastrofy nuklearnej.
Cały projekt polsko-japoński pokazywany był już między innymi w Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski w Warszawie w ramach Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Rozdroże.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym dzienniku. Ja się żegnam, zapraszam na piątkowy dziennik. Do zobaczenia.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.
Pizza dobra na pogodę i niepogodę. Grande Roma. Zapraszamy. Sprawdź ofertę i zasmakuj w naszym menu.
Na czwartek w regionie synoptycy zapowiadają pochmurny dzień. Z rana zachmurzenie duże, temperatura od trzech do czterech stopni, ciśnienie tysiąc dziewięć hektopaskali, wiatr słaby z południa. Po południu wciąż pochmurnie, słabe opady deszczu, możliwe lokalne przejaśnienia. Temperatura wzrośnie do pięciu stopni, ciśnienie tysiąc dwanaście hektopaskali, wiatr słaby z południa. Na piątek w regionie z rana synoptycy zapowiadają zachmurzenie duże, temperatura od pięciu do sześciu stopni, ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt hektopaskali, wiatr słaby z zachodu. Po południu przejaśnienia, zachmurzenie małe, temperatura wzrośnie do ośmiu kresek, ciśnienie dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć hektopaskali, wiatr słaby z zachodu.
Dobrej pogody nie jesteśmy w stanie zapewnić, ale gwarantujemy najlepszą pizzę i nie tylko. W Cieplicach, na Zabobrzu i na Ratuszu i oczywiście na dowóz.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.